Witam was w swojej kuchni. Już zawiązałam swój piękny fartuszek, widzicie? Idę na dyskotekę w nim. Tutaj mam oblane ziemniaki na placki ziemniaczane. Biorę się za ścieranie. Cebulka. Tam mi się gotuje krupnik. Trochę późno, pół do trzeciej, ale zdążymy. Pogoda u nas jest, no teraz średnia. Słońce zaszło, przedtem było słoneczko ładne, cieplutko, śnieg topniał, a teraz jest tak średnio. Przychmurzone i znowu się pewnie mróz łapie. No nic, ja się biorę za ścieranie i później się zobaczymy, jak już zetrę te ziemniaki, bo nie ma sensu was trzymać tyle. Każdy wie, jak się ziemniaki ściera. Ciasto starte, widzicie, cała micha. A to dlatego, że u nas jest dużo, dużo ludziów. Ludzi, owszem, bo zaraz będzie krytyka, że niepoprawnie mówię, bo to tak w żartach powiedziałam ludziów. Teraz dodaję jajko, sól. Dobra, teraz pieprz, oczywiście pewnie nie ma kminku. Musimy dołożyć. Co ma, co, pomocniku? To jest pieprz, kochanie, moje małe. No, co mój pomocniku? Jesteś, widzę cię. No, nie, nie wolno. No, chcesz mi pomóc? Tak, takie dobre będzie. Też tak myślę. Pieprz nie rusz. O, tu cię będzie potem czyścić. Nie wolno mu tak. Siedź grzecznie. Tak, śliczny jesteś, no. Piękny jesteś. Mój pomocnik. Zawsze to jak popatrzysz, to wszystko lepiej idzie, tak? A widzicie, jakiego mam pomocnika? Widać go? Super. Mój pomocnik mały. Teraz dajemy pieprz. Chyba trochę dużo musimy tego pieprzu dać, tak? Bardzo dużo. Teraz tak, cebulka skrojona. O, chyba coś za grubo. Ktoś tu coś za grubo skroił. Nie wiem, kto to taki. Dobra. Teraz tak. Damy mąki ziemniaczanej. Poprawnie skrobi ziemniaczanej.
Tak. Teraz dajemy mąki pszennej. Musimy później odstawić na trochę, żeby się przegryzły ciasto. Jezu, a to co? Skąd to? Co to, co to, co to? Będzie pieprz rozwali, dobra. Wymieszamy. U nas jest placki ziemniaczane ze śmietaną, ewentualnie z cacykiem. Ewentualnie ja uwielbiam z cukrem. Robi się też z gulaszem po węgiersku. Patrzcie, ile opcji jest na jednym cieście ziemniaczanym. Niektórzy jedzą z sosem pieczarkowym. Też musi być dobre. Napiszcie, z czym wy lubicie placki ziemniaczane. W sumie trochę do roboty przy nich jest, bo trzeba te placki zetrzeć. Tak, placki zetrzeć. Babciu, chrzanisz. Trzeba ziemniaki zetrzeć. Wiecie co, byłam dzisiaj? No, dzisiaj miałam teleporadę lekarską, ale tylko kod chciałam na skierowanie do kardiologa i wyobraźcie sobie, dzwoniłam do przychodni pół dnia i nikt nie odebrał telefonu. Dopiero pojechałam, musiałam pojechać i podać kod tam. Inaczej bym się pewnie nie dodzwoniła, a do dzisiaj miałam termin i tak wszystko się ciągnie. Bo jakbym nie podała tego kodu, to by mnie znowu wykreślili z wizyty lekarskiej. I tak to się pieprzy wszystko. Dobra. Mamy ziemniaczki. Tak, ty się oblizujesz. Pychotki. No, tylko zjadłbyś. Tak. Wiem, że ty mnie nie ustępujesz na krok. No, tak. Moje malutkie. Tak nie trzeba. Nie wolno. Tak nie wolno nas. No co to? Co, chciałbyś się przytulić? O, ojej. No, super. Smaczki zlizuję z ręki. Tak, zlizuję, zlizuję smaczki, takie dobre. Moje malutkie, kochane. Jak to ci nie kochać? No jak ty taki kochany jesteś, taki. No już. Wiecie co, on się czasami zachowuje jak dziecko. Normalnie jak dziecko. No już, już dość. Czekaj, umyję sobie ręce.
Bo cię głaskałam i muszę ręce umyć, wiesz? Tak, i wracamy do swoich placków. A teraz grzecznie bądź. Dobra. Nie, nie wolno, tak? Nie wolno. Dobra, to mamy wymieszane. No co ty chcesz? To już gotowe. Odstawiamy, niech się przegryzie. Idziemy do zupy. Musimy zrzucić kaszę do ziemniaków. Wiecie co? Siadłam tak i odpoczywam. Sprawdzam, co można upiec, ale dopiero jutro będę piekła. A, jeszcze mam... Kurde. <coughs> Przepraszam was. Sałatkę jarzynową dzisiaj będę gotować. Jutro będę kroić. I tak się zastanawiam, co dalej robić. Widzę bałagan w domu, więc trzeba będzie się wziąć za sprzątanie. Muszę szafki pomyć tutaj w kuchni. Posprzątać. Poodkurzać, podłogi pomyć, ale to na spokojnie. Pranie chyba trzeba będzie zrobić, tam też jest. Także widzicie, roboty jest <clears throat> od groma, powiem tak ładnie, nie brzydko, bo nie przystoi przeklinać babci. Placki są gotowe, właśnie usmażyłam, moja rodzinka zjadła, na końcu ja zjadam. Tak wyglądają. No, Bobek się dopomina, żeby to zjeść. Tak, chcesz jeść? No tak, wiem, że chcesz. No i smacznego. No, my jesteśmy już po obiadku. Zresztą widzieliście, pyszne były placki ziemniaczane. A ja sobie kupiłam książkę w Biedronce, Gra Anioła. Carlos Ruiz Zafón. Zobaczymy, co to będzie. Kiedy następnym razem będziesz chciał uratować jakąś książkę, nie ryzykuj życia. Zaprowadzę cię do tajemnego miejsca, gdzie książki nigdy nie umierają i nikt nie może ich zniszczyć. W mrocznej i niespokojnej Barcelonie lat 20. XX wieku młody pisarz, żyjący obsesyjną i niemożliwą miłością, otrzymuje od tajemniczego wydawcy ofertę napisania książki, jakiej jeszcze nie było. W zamian za fortunę i być <coughs> może coś więcej. Z niezwykłą precyzją powieściopisarską i w charakterystycznym dlań oszałamiającym stylu autor Cienia wiatru ponownie przenosi czytelników do Barcelony, cmentarza zapomnianych książek. Obdarowuje nas niezwykłą intrygą, romansem i tragedią. Prowadzi poprzez labirynt tajemnic, gdzie czar książek, namiętności i przyjaźni splatają się w mistrzowskiej opowieści. Carlos Ruiz Zafón, urodzony w 1964 roku w Barcelonie. Miłośnik powieści i Powieści XIX-wiecznej. Za swych mistrzów uznaje Fiodora Dostojewskiego, Lwa Tołstoja, Dickensa. Wielokrotnie był nagradzany. Cień wiatru, światowy mega bestseller, przetłumaczony na 40 języków, wydany w ponad 50 krajach. W 14 milionach egzemplarzy na zawsze podbił serca czytelników. Proszę, tak wygląda ta książka. I polecam. Polecam ją. Jak przeczytam, to wam opowiem, o co tu chodzi w ogóle. Jest mega gruba. Ma, zaraz wam powiem ile. 604 strony. Ja lubię takie książki czytać, bo takich cieńszych nie lubię, ale takie grube bardzo lubię. W ogóle uwielbiam też książki czytać i polecam wam ją. To jest taka moja polecajka. I chciałam wam podziękować za dzisiejszy filmik, za to, że byliście ze mną, że wytrwaliście do końca. Zapraszam was na następny. Proszę, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia do następnego filmiku.